Jesteśmy na gali Babilon MMA 7, a rozmawiamy z mistrzem Fenu, Dominikiem Zadorą. Witaj, Dominik.
Cześć, witam.
Zawsze się cieszę, jak ciebie widzę, bo wiem, że będzie fajna rozmowa. Słuchaj, no jak ty się czujesz w ogóle jako mistrz?
Bardzo dobrze, no mega, mega zadowolenie. I wracając do ciebie, też bardzo się cieszę, że po raz kolejny się spotykam i że mamy okazję porozmawiać.
Może dzisiaj nie będzie o kotletach, no bo nie muszę cię męczyć o zbijanie wagi, <laughs> ale popytam cię o kilka innych rzeczy. Jako mistrz Fenu już pewnie zastanawiasz się nad tym, kto następny dla ciebie. Po walce z Łukaszem, <laughs> po walce z Łukaszem Pławeckim, po zdobyciu pasa, na pewno myślisz o tym, co dalej. Więc co dalej? Kto następny?
No liczę. No chciałbym zawalczyć o pas DSF-u, tak jak mówiłem już wcześniej, przed zdobyciem pasu FEN-u, że chciałbym i tu, i tu mieć pas kategorii 77 kg, także uderzamy teraz w pas DSF-ie, no a później na pewno będzie obrona pasa w FEN-ie.
No dobrze, to może najpierw zatrzymajmy się właśnie na Fenie. Na ostatniej gali bardzo dobrze pokazał się Wojtek Wierzbicki. Jak myślisz, czy gdzieś w niedalekiej przyszłości jest szansa, żebyście się spotkali w klatkoringu?
No wiesz co, takie są przypuszczenia, że spotkamy się, nawet w wywiadzie dla Polsatu Sport pytali mnie, czy będę zdecydowany, czy zdecyduję się na walkę z Wierzbickim. Mówię, no tak, mówię, jeżeli kogoś dacie, ja nie przebieram w nazwiskach, za każdym razem to powtarzam, będę się zbił z kim i federacja da się bić.
Po walce z Łukaszem podniosły się takie głosy, że być może będziesz chciał, czy będziesz zdecydowany na to, żeby dać Łukaszowi rewanż, bo o tym rewanżu po waszej walce mówiło się dosyć sporo, ze względu na to, że pokonałeś mistrza dosyć szybko. Oczekiwania były takie, a nie inne. Właśnie może o tym powiesz. Niewiele osób w ciebie wierzyło.
No tak, no bardzo mało ludzi we mnie wierzyło. Dużo moich znajomych też myślało, że mi się nie uda, a jednak już wcześniej to mówiłem, że fajnie jest zamykać buzię ludziom, którzy nie wierzą, którzy źle ci życzą. Takiego małego gwoździa żeśmy im wbili. <laughs> Pozdrawiam Artura, mojego menadżera.
Razem z Arturem Gwoździem.
Także no fajnie było, że to dodatkowo mnie motywowało, tak? Dodawało mi dodatkowego kopa na rozpęd i jeszcze bardziej pragnąłem tego pasa, żeby go wyszarpać.
A co z tym rewanżem?
Co z rewanżem, wiesz co? Na pewno Łukasz jest mega zawodnikiem, szanuję go jak najbardziej, nigdy nie było żadnej złej krwi. Jeżeli ma dojść do rewanżu, naprawdę, no dam mu ten rewanż, bo był wielkim mistrzem i mu się należy, ale chciałbym najpierw przed nim jeszcze stoczyć jedną albo dwie walki i jak najbardziej jestem na tak na rewanż. Może jakiś pas kolejny dorzuci na szale, ja rzucę drugi, będą dwa do wzięcia.
I który powie sprawdzam?
Nie wiem.
<laughs> Okaże się w walce.
Dokładnie.
A propos walki z Łukaszem, to jeszcze jedna rzecz. Po walce bezpośrednio niektórzy z obozu Łukasza, jeżeli możemy tak powiedzieć, czy z narożnika, bo akurat po nazwiskach to przyznam szczerze, że nie skojarzyłam, komentowali tą waszą walkę w taki sposób, że ty wygrałeś dzięki nielegalnym kopnięciom. Może wytłumaczysz państwu, dlaczego myślą źle?
Wiesz co, tam nie było żadnych nielegalnych kopnięć, w kickboxingu można kopać od mojego palca po czubek głowy, także nie ma czegoś takiego jak nielegalne kopnięcie, można atakować łydkę, udo, nawet można kolano, owszem jest taka niepisana zasada, że się w kolana nie kopie, Ale w momencie, kiedy Łukasz był kopany w kolano, to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy blokował ten low kick, tak? Low kicki przede wszystkim blokuje się kością piszczelową, ewentualnie przyczepem łydki, a nie kolanem, tak? Sam nastawiał to kolano, dlatego no, to kolano trafiałem. Nie jestem w stanie rozpędzonej nogi zatrzymać przed kolanem i powiedzieć, o kurde, nie kopnę cię teraz w kolano, nie? Sorry, nie? No to jest ferwor walki, nie? Tak samo on mógł mnie kopać, też dostałem parę kopnięć w kolano i nie płaczę, że dostałem w kolano. Łukasz tak samo nie płacze, to psują kibice, to są ludzie, którzy po prostu nie potrafią się pogodzić z porażką swojego idola, swojego mistrza, z którym trenują na co dzień. No taki jest ból, no ale no, umieć trzeba przegrywać, tak?
I jeszcze a propos Fenu, po walce Marcina Sianosa z imiennikiem, z Marcinem Zątkiem, po tym wielkim KO, które widzieliśmy, podniosły się gwizdy i buczenia na kibice po prostu Marcina Zątka wybuczeli Sianosa za piękne zwycięstwo. No nie można mu tego zwycięstwa odebrać. Jak byś to skomentował, to ich zachowanie?
Wiesz co, akurat mnie nie było wtedy na hali, bo byłem z tyłu. Podejrzewam, że z wami nawet rozmawiałem na ściance. Wiesz co, niefajne zachowanie. Naprawdę zostawiamy dużo, dużo potu i krwi i na treningach, i w klatce. I niektórzy ludzie po prostu nie potrafią tego uszanować. Ja rozumiem, że mamy swoich faworytów, mamy swoich idolów, ale po prostu, wiesz co, no, należy nam się troszeczkę szacunku, bo my dla kibiców, dla was kibiców po prostu trenujemy, dajemy dużo z siebie, zostawiamy naprawdę kawał zdrowia w klatce czy to w ringu, tak? I to jest niepotrzebne, to tylko świadczy o kulturze niektórych z kibiców.
Jasne. Okej, przejdźmy do DSF-u. Czy zauważyłeś zmianę w podejściu DSF-u do twojej osoby? Czy teraz będą cię bardziej szlifować jak diamencik?
Ale wbijasz teraz chwilę. Wiesz co, na razie nie odczułem nic. Wiesz co, ciężko mi stwierdzić cokolwiek, czy będę traktowany inaczej, czy nie. Chcę być traktowany tak samo jak inny. Po prostu myślę, że tą walką na Fenie pokazałem, na co mnie stać, jakim klasowym jestem zawodnikiem i że stać mnie na dużo i że należy mi się ta walka o pas.
Myślisz, że ją dostaniesz?
Myślę, że dostanę.
Dajesz się bawić swoim pasem dziewczynie albo dziecku?
Oczywiście, za każdym razem. Mała jak patrzy na świecidełko, to jej się tak oczy otwierają, także jest nowa...
Jak każda kobieta.
Tak, ale to nie tylko, że jak każda kobieta, ale jest coś nowego, nie? Ona teraz jest w takim okresie, ma 7 miesięcy i wszystko dookoła ją ciekawi. Nawet kontakt, który muszę za każdym razem doczepiać się, żeby palca nie wsadziła.
No niestety, małe palce to wszędzie wlezą.
Nie no, teraz wiesz, nie zwrócę uwagi gdzieś przez 5 sekund i ona jest na drugiej stronie pokoju, tak szybko mi popierdziela po chacie, nie? Także wiesz.
No dobra, powiedz mi, jako tata już zaczynasz jakby wpadać w tą rutynę, w taką rolę ojca, że już przestajesz się przejmować pewnymi rzeczami, że na przykład właśnie podejdzie gdzieś tam się walnie w główkę albo coś tam, po prostu musi się walnąć i koniec? Czy jesteś taki nadopiekuńczy?
Wiesz co, nie jestem właśnie nadopiekuńczy. Nadopiekuńcza jest bardziej moja narzeczona Agata. Ja jestem taki bardziej, no ja też byłem tak wychowany, takim byłem raptusem, takim wulkanem energii, że wszędzie mnie było pełno na podwórko i za każdym razem wracałem, czy to z rozwaloną głową, czy z kolanem do domu. Także też mam zamiaru jej tam nie wiadomo jak cackać, wiadomo, no nie dam jej zrobić krzywdy, ani żeby sobie zrobiła krzywdy, bo jestem Staram się być odpowiedzialnym ojcem. Mówię, no teraz jest taki okres, że jestem po walce, to takim jestem, no powiedzmy 90% tatą, bo zawsze gdzieś te treningi jeszcze, tych personalnych też mam, także no praca też mnie troszeczkę pochłania, nie? Ale mówię, no staram się nadrabiać te wszystkie straty, które były podczas przygotowań.
Dobra. Dominik, jeżeli chciałbyś kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to śmiało, poświeć jeszcze tym paseczkiem.
No i co, przede wszystkim chciałem podziękować wszystkim moim sponsorom, teraz naprawdę nie będę wymieniał, bo było dużo. Podziękować moim trenerom, tak, Tomasz Skrzypek, Roman Zięba, Artur Gwóźdź, mój menadżer, mojej narzeczonej, rodzinie, która dbała o mnie, kiedy był ten najcięższy okres, czyli święta. Dawali mi takie potrawy, żebym nie przytył za dużo. No i wszystkim kibicom, naprawdę miałem bardzo mega, mega wielki doping, było to słychać w klatce, jak wchodziłem, miałem takiego ducha za sobą, który mnie popychał do przodu i spowodował, że mamy to dzisiaj na barku.
Pozazdrościć w takim razie i mam nadzieję, że szybko zobaczę cię ponownie w klatce.
No, mam nadzieję, że też niedługo, bo nie mam zamiaru spoczywać na laurach, chcę się bić dalej.
<laughs> Dzięki serdecznie za rozmowę.
Dzięki również.